The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Baterii. Mama? Yo, siemano, z tej strony Negris na moim kanale. Dzisiaj grał FNAFa 1 w Robloxie.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Tutaj mamy dużo baterii. Tak, mam, dobra. Ja na kamerę na razie nie patrzę, bo nie są mi potrzebne.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about those servos locking up the alarm.
Dobra, nie ma. Ale dobrze zrobiłem. Zamknąłem drzwi przed Bonnie.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah.
Pierwsza AM, dobrze.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Która noc? Widzowie, piszcie na dole w komentarzu, bo jeszcze będziemy w to grać.
Now, concerning your safety, the only real risk to you at the nighttime event is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Co mam zrobić, jeśli nie patrzę na kamerki? Kurde, mam dużo baterii, bo oszczędzam i nie patrzę na kamerę, jak mój kolega Matrix Ziomek.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume on.
W ogóle wbijajcie do niego na kanał, do Matrix Ziomek, do pana Matrix Ziomek i oglądajcie filmiki, zostawiajcie subskrypcję, tam też <clears throat> są filmy o FNAFie.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and
Okej, widzowie tutaj. Patrzymy sobie. I w ogóle wybaczcie mu, bo on trochę tak bardzo gada do siebie, troszkę nie zwraca na widzów uwagę.
the only part of me that would likely inquire to pay again would be your eyeballs and teeth pop out the front of the mask.
Ja tu świecę szybko.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Okej.
Gotta conserve power.
Jest tu ktoś?
All right, good night.
Czy to jest Freddy? Nie, to jest Freddy. Jak on mi... On mi do biura wbije. Jak on mi do biura wbije, to już po mnie. On mi tylko do biura wbije. Kurde. Dobra, to jest już ciężkie, to jest ciężkie, bo nigdy nie grałem w FNAFa 1. Bo kiedyś grałem w FNAFa 1, ale to dawno. Ale nigdy w FNAFa 1 w Robloxie to jest takie stresujące i to bez kamer. Ale mam dużo baterii. Ale wpadajcie, bo Matrix Ziomek, mój kolega, Nara. Ja. Za późno. Nie, jumpscare, widzowie, wyskoczył mi na twarz. Dobra, dobra. No, macie tam. A teraz jeśli jeszcze raz, widzowie, zginę. Ja. Kto tam jest? A, dobra, to jakiś głos. Mogę tam.
Wow, wow.
Bisma do B do B.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
No Boże, po co ktoś do mnie dzwoni?
I actually worked in that office before you.
Ja tu walczę o życie, ale dlaczego tylko wchodzi?
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week,
Rozumiem.
Nie mogę.
okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Ale w ogóle to jest... Wystarczy napisać FNAF na Robloxie, czyli to napiszcie Matrixowi ziomek, panu Matrix ziomek, napiszcie mu to.
It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place where kids and grown-ups alike fantasy and fun come to life.
I zwykłemu Stasowi.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
On tam na stówę jeszcze stoi. No idź stąd. No dobra, nie ma go.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Ręka mnie już boli od tego.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Kurde, to jest takie trudne, widzowie. Ale już 5 minut trwa.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
5 minut nagrywamy jak coś. To ja tutaj się tylko szybkie info, ale ja w ogóle, on prawie cały czas do siebie gada.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Jak gra w tego FNAF-a, musi być zorientowany. Dobra. Bo nie ma takich okej, dobra, nieważne.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Klikamy.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Nieważne, tutaj raczej nie
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Idź stąd.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Nie ma. Ale już dwa animatroniki obroniłem.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Teraz na pewno ktoś z tej będzie walił, ale nie zakładam się.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after
Popida.
Popita.
hours, probably won't recognize you as a person.
Popida.
Idź stąd, Bonnie!
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
Dobra, postraszę go.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully Stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Dobra, nie ma Boniego. A kto? Druga AM.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Dobra, widzowie, to jest fajnie, bo druga AM. Już przeżyłem jeszcze 4 godziny w pracy i dobra.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Tutaj patrzę. I mam mega dużo baterii, więc to powinienem przeżyć.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Dobra. Teraz idź stąd. Wiedziałem, że on prędzej...
Gotta conserve power.
Dlaczego Bonnie... Ej, nie mówcie, że Bonnie jest tylko w tej grze.
All right, good night.
Bo chyba... Ale dobra, bo teraz się... Bo ja właśnie kiedyś tak się gapiłem w kamerę przez cały czas i w ogóle nie zwracałem uwagi na drzwi. I teraz mnie Freddy jumpscare'ował i Freddy to najmocniej... I Freddy to najbardziej śmieszny animatronic. Matrix Ziomek mi to powiedział. Idź stąd. Idź stąd. No dlaczego on cały czas tutaj do mnie przychodzi? Jest druga AM. A ja czekam do 6. Ale intensywna gra. Ale piszczy. Ale dobra. To moja mama coś tam pewnie robi. W ogóle. Sobie napiszcie w komentarzu, czy idziecie dzisiaj na Sonika dwójkę. Bo jeszcze dzisiaj nagram filmik o Soniku dwójce. O Soniku jakiś. Znajdę zresztą. Piszę Sonic i Sonic Simulator czy coś, bo Wojan grał w taką fajną grę. Ja. Dobra. Ja. Ale tutaj raczej nikt nie wyskoczy. Ja się bardziej boję. Ja tutaj, o... Bo Bonnie mi... Jest trzecia AM. Jeszcze tylko 3 godziny w pracy, widzowie. 3 godziny i ani jednego jumpscare'u nie dostałem. Halo widzowie, i 8 minut już gramy. Z jednym jumpscarem tylko na koncie. I z paru prawie. Dobra. Tutaj. Ej, na razie nikt nie przychodzi, to dobrze. Ale chyba... Ej, dobra, to chyba te 2 godziny Bonnie był tylko aktywny. Dobra, ja tutaj będę bardziej klikał. Chica raczej stąd będzie wychodziła. Stąd inna. Ale jak Freddy mi wbija do biura, to już nie ma szans. To już jak Freddy tu będzie, to ja muszę szybko zamknąć drzwi i trzymać.
Okej. Bonnie nikogo nie ma na razie. Jest trzecia AM. Ale kozacko, ja czekam do czwartej, ja czekam do szóstej. Ale nie, mam mega dużo baterii. 50. Ech, nie wiem, dlaczego wchodzę na to. Dobra, nieważne. Mnie to teraz nie obchodzi. Ale też widziałem taki głupi tryb na Robloxie FNAF 2, ale to jest jakaś chińska podróbka i chińska podróbka trybu na Robloxie FNAFa. Tam pisze FNAF na Five Nights at Freddy's, tylko pisze, że ditch, a potem bridge. Mamy mega dużo baterii. Na razie mi nie spada. Czwarta AM, dobra. Teraz trzeba już dobrze grać. Bo jeśli teraz zginę, to się wkurzę. Mam nadzieję, że przetrwam do szóstej. Dobra. Ale widzowie, ja tak lecę. Tak lecę z tym koksem. 10 minut już trwa ten film. <gasps> Piąta AM! Nie, błagam, żeby była szósta, błagam, żeby była szósta, błagam, żeby była szósta. Szósta AM. Za chwilę będzie, widzowie, ta chwila, jak będzie szósta AM, to przestaję w to grać. Jeśli teraz mi coś jumpscare, to się tak wkurzę. Mam 37 baterii. Widzowie, widzowie, widzowie. Za chwilę będzie ta chwila, za chwilę. Będzie ta chwila, widzowie. Bo Matrix ziomek... Dobra, idź stąd. Idź stąd, bo za chwilę będę miał szóstą. I on teraz mi tak będzie stał w drzwiach. Dobra, odgonię go. Dobra, nie ma go. Albo niech będzie za szóstej. Dobra, dobra, świecimy, świecimy. Ile już godzin jest w pracy? Piątka. 5 godzin. Bo jest piątej M. Tylko była szósta, błagam. Bo my tracimy do szóstej. Idź stąd, Bonnie! Czy on mi teraz nie da spokoju? Dobra, odganiam go. Ja teraz mam baterii. A jest ta piąta. Muszę mieć szóstą. W ogóle po co jest tu bateria? W ogóle po co są... Szósta AM! Szósta! Szósta!
Nie, ja już, widzowie, nie gram. Była 6 AM, a umówiliśmy się, że gramy do 6. Ale będziemy jeszcze grać. Tutaj się nazywa Five Nights at Freddy's. A teraz znajdźmy jakąś grę Sonic. Tutaj wpisujemy Sonic. Ty, bo nie będę tego wpisywał. Enter. Nie! Nie! Dlaczego to kliknąłem? Dobra, dobra, widzowie, jeszcze raz to wchodzimy i wpisujemy Sonic T.
Jestem moja
Nie. To może jestem Sonic Tycoon RP, dobra. Ja nie wiem, Sonic coś tam RP, nie czytałem do końca. Mam nadzieję, że to jest Play. Nie. Ale ty... O co chodzi? B. No ej, widzę, co to jest? To jest chińska podróba Sonika. No to koloru nie mam. Tails, ktoś jest Tailsem. Ja jestem bez bawy.
Ej, to jest biały.
No wiem, no głupi są. Ja! Skąd on jest taki? Ja też chcę być taki.
Biały.
No to jest nie fair. Widzowie! Dobra, widzowie, spróbujemy. Bum! Ziom. Ale co to jest za Sonic? Mi się nie chce za bardzo w niego grać, ale dobra, zagram. Tylko nie wiem, po co w to gram. O, tam coś jest. Ale nie, widzowie, wychodzę, ja potrzebuję lepszej gry. Sonic, bo ja potrzebuję Sonic Sy, a po co ty? Sonic.
Tu jest fajny.
To jest Sonic Exa. Exo. Sonic.exe. Sonic C I S. <laughs> Ej, jest niedługo ten film, ja na niego dzisiaj pójdę, widzowie. Chyba jest premiera, ale nie wiem, się nie orientuję. Bo ja muszę się wbić na... Gdzie jest ten Sonic? Sonic S. Musi gdzieś być. Nie wiem. Skoro nie w Sonika, to... No dobra. W tego. Tego jeża Sonika. A może to to? Może to? No to nawet nie pisze Sonic, no to na nie. Ja. To jest Sonic! Boom! Jestem Soniciem. Ale muszę mieć lepszy... No dobra. Może spotkamy jakichś youtuberów. Nie. Ej, tam pisał do F4 i Road. Dobra, ja biegnę do F4 i Roada. Wow. Ale wbiegłem i nie mogę się wydostać. Jezu, to jest jakiś typ. Ale dobra, ja spróbuję się na ten wydostać. I bum, bum, bum. Yeah, boy. Ej, to jest wyścig. Dobra, 3, 2, 1, start. Nie. No dobra. Będę lepiej biegł. No, czy ja naprawdę muszę się zatrzymywać? Uhu.
Jest.
Sonic.exe mnie przegonił.
Jestem mega szybki. A widzieliście, widzowie, jak wcześniej doszliśmy do szóstej AM. Ale nie, to jest jakaś chińska podróba. Jak znaleźć lepszą grę o Soniku? No to jest jakaś chińska podróba Sonic, gry Sonic. Chcę w tą, co ma 100 łapek. Po prostu Sonic. To się Sonic. Nie. Nie. Na pieniądze się nic nie da. Ej, widzowie, no nie. I znowu to tak. Jestem jakimś ty. O co chodzi? I to 100 łapek ma. Biegnę tędy. Czy ktoś jest? Nie. To jest słaba gra. To ma 6 łapek. A zero dół. Jak ja mogę, tylko głupi bym w to zagrał. To musi być do... Nie, to jest ten Tycoon. Sonic szybki jak błyskawica. Nie, Tycoon, tylko to jest to. Tak! Widzowie. No dobra, widzowie, to my już może się żegnamy i nagram kolejny film na ten nara.